Widać nas?
Witam Was.
Tu mam mikrofon.
Witam Was bardzo serdecznie.
No. Dzisiaj, e, dzisiaj w ogródku będziemy robić to, na co, na co czekaliśmy już bardzo długo.
Przycinanie
W ogóle tak, na początek właśnie witamy Was serdecznie. Gabrysia dzisiaj mi pomaga i Januszek. E, I w naszym ogródku będziemy przycinać, o, proszę bardzo, drzewka owocowe.
drzewka owocowe.
Nie będziemy wyszczególniać na jabłoń, na wiśnie, bo mamy tutaj jabłonie, mamy wiśnie, mamy śliwki i czereśnie. I będziemy przycinać. Przycinanie takich owocowych drzewek właśnie robi się w lutym, w marcu. To jest taka najlepsza pora, żeby, żeby to zrobić. Po co je się przycina? Jak myślisz?
Po to, żeby super, żeby
No, żeby, żeby lepiej owocowały, żeby przede wszystkim też lepiej rosły, nie? Czyli przycinamy to, co jest za gęsto, przycinamy, jeżeli chcemy, wiesz, też, żeby nie za wysoko rosły, możemy im obniżyć trochę koronkę. No i żeby lepiej właśnie owocowały, żeby lepiej rosły, żeby nie chorowały, bo to też jest w sumie po to jest przycinanie, bo są różne typy przycinania. Jest przycinanie na przykład, yy, coś ja tu wcisnąłem, jest przycinanie e, takie, wiesz, pielęgnujące, czyli takie jak my dzisiaj będziemy robić. Jest przycinanie sanitarne, czyli na przykład jak roślina jest chora. Jest też e, przycinanie na przykład formujące, czyli właśnie też może dzisiaj będziemy to robić, jeżeli na przykład roślina rośnie za szeroko lub za wysoko.
No.
E, I jest też jeszcze przycinanie e, jakie? Artystyczne, tak?
Czyli takie jak na przykład tam wuja zrobił z tujami.
Na przykład mamy, nie wiem, tuję, czy mamy tam na przykład tam mamy wierzbę, tylko że na artystyczne przycinanie jest dziś jeszcze chyba troszkę za szybko. W ogóle to polecam zaopatrzyć się w jakiś taki kalendarz przycinania, nie? Żeby wiedzieć, kiedy przycinać.
My mamy.
My mamy taki kalendarz, można się zaopatrzyć w internecie, łatwo znaleźć. No, no i dzisiaj będziemy przycinać akurat drzewka owocowe, bo teraz jest termin na przycinanie drzewek owocowych. Mamy dzisiaj połowę lutego, tak? Który mamy dzisiaj luty? Dziewiąty.
Yy,
No, czyli prawie, prawie połowa lutego. Jeszcze sześć dni i będzie połowa lutego. No to co, zabieramy się za... A jeszcze zanim zaczniemy przycinać, to pokażemy może, jakie mamy narzędzia przygotowane do tego.
mhm.
Pokaż, Gabrysia. Uważaj na, na ten, na kabelek od mikrofonu. Ja mam tutaj okulizak, który to się przy, przyda do małych, drobnych gałązek. O, Gabrysia pokazuje, tak, narzędzia zbrodni.
Narzędzie zbrodni.
Pokazuje Gabrysia nam yy, nożyczki takie małe. Pokaż kolejne. Co tam mamy?
Możesz dwa przynieść. A, albo daj, pokażemy po kolei ładnie do, do kamerki. O, tu mamy, taki mamy, o tą firmą może odwrócimy, bo to nieistotne. Taki sekatorek, mamy piłkę jakby do grubszych gałęzi takich. Mamy taki sekatorek i mamy jeszcze oburęczny sekator też do takich grubszych troszkę gałęzi.
Takie bardzo duże nożyce.
Sekator oburęczny, nożyce, jak kto woli, tak. Nożyce to są raczej do żywopłotu, to jeszcze co innego też mamy, ale to będzie potrzebne kiedy indziej. E, odłóż na razie, Gabrysiu.
I
Na, e, jeszcze co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o przycinanie. Wszystkie drzewka tak zwane pestkowe, czyli wszystkie, które mają pestki, czyli właśnie na przykład yy, śliwy, jabłonie, grusze, wiśnie, czereśnie, wszystkie te drzewka, choć Gabrysiu, cię nie widać, tak, a nie widać cię. Wszystkie te, yy, wszystkie te roślinki po przycięciu należy zabezpieczyć maścią ogrodniczą. Mamy tutaj też maść ogrodniczą, będziemy zamalowywać wszystkie rany. Chodzi o to, żeby po prostu nie dostały się jakieś patogeny, czyli na przykład grzyby, jakieś szkodniki, żeby się nie dostały do tych ran.
chyba takie e, robaczki.
Jak będą zamalowane rany maścią ogrodniczą, to łatwiej się to będzie goić. No i co? Yy, odkładamy mikrofon i zabieramy się do przycinania.
Robaczki. Robaczki.
Dokładnie. Działamy.
Dobra, jeszcze takie ostatnie ujęcie z ręki, bo już zmrok. Dzisiaj troszkę w tym cięciu mi przeszkodził mój serdeczny przyjaciel Zbyszek, ale on też potrzebuje przyciąć swoje drzewka. I byliśmy u niego na działce, zobaczyć, jak to u niego wygląda. No u mnie to wygląda tak. No, przycięte są dosyć mocno w tym roku nasze drzewka.
Są
Mam nadzieję, że widać, bo już się mrok robi. Dosyć mocno są przycięte. Przyszła do mnie moja pomocnica Gabrysia.
Cześć.
O, tutaj tak jak widać, prześwietlone gałęzi co niemiara, ale będziemy zbierać je dopiero jutro. Tutaj jabłonka. O, są mocno prześwietlone. Trochę wiatr dzisiaj daje, ale mam gumeczkę założoną na mikrofon, to, to mam nadzieję, że nie będzie tak mocno tego wiatru słychać. O, ta jest bardzo ładnie mi się daje pro-, poprowadzić tutaj. No i co, jeszcze jedna ważna rzecz. Januszki, Grażynki. Pamiętajcie, żeby wkoło pnia zawsze odchwaścić. Żeby drzewko, no właśnie tutaj odchwaściłem jedno na próbę, resztę muszę odchwaścić, tak żeby drzewko po prostu nie konkurowało z, z trawą, że jak je tam nawieziemy, to wszystkie składniki odżywcze będą dla drzewka i ono będzie sobie ładnie rosło.
Tutaj? To to
No, to co? Żegnamy się, Gabrysia, nie?
Co, z zimnego ogródka żegnamy Was bardzo serdecznie. Januszek, Gabrysia. Pa, pa.
Papa, dawaj, dajcie łapkę w górę, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie.
Do,
To zasubskrybujcie tatę Janusza.
do, do następnego filmiku. Pa, pa.
Papa.